Hejo, hejo! Hejo! Jedziemy na rozpoczęcie sezonu. Co tam, że jest chyba trzeci marzec? Ale jest rozpoczęcie sezonu. Także lecimy sobie coś nagrać, zobaczyć, jak smażą się kiełbaski i, i co najważniejsze, to nie jedziemy same. Wzięłam takiego jednego zimorodka, który marudził, że nie pojedzie, ale jednak koniec końców się namówił, że pojedzie. Zobaczymy, czy zimorodek już stoi. Tu, tu, tu. Ciekawe, czy kamerka jest dobrze ustawiona, bo ją odpinałam ostatnio. I co? Jest ten zimorodek? No niemożliwe, że jej nie ma. Ona zawsze jest pierwsza. Coś mi tu nie gra. Ty, no nie ma jej. Ale jaja, panie Ferdku. Ty, może ona na inny parking pojechała? No kierwa. Trzeba do niej pisać. Grażyna, koj jesteś? Się baby dogadały? Że się dogadały nie na tym parkingu. O, stoi kasztanek. Ojej. O, ile syfu. No, jest Bambik. Siema. Się dogadały? <laughs> Cześć. Co to twoje? Z czego? Smar. O, też muszę nasmarować. Dobra, jedziemy, nie? Bo... O, Jezu, jedziemy. Kamerzysta za pięć złotych. Ejo. Ui. Mam nadzieję, że miejsce się dla nas znajdzie. Takie, wiesz, nie pod górkę, nie z górki, tylko na prostym. <laughs> Takie najbardziej proste.
Ja trzeba było chyba tak.
No, pchać, przepychać.
A ten twój kolega to gdzie jest?
Nie ma go, on coś tam pisał, że... E, że coś tam, że się ma pogoda zepsuć i że chyba nie jedzie. Stoją! O Boże, gdzie my tam zaparkujemy? Gdzie my zaparkujemy? O kierwa. Dobra, jadę gdzieś na koniec. Chodź, zostaniemy. Kółeczko zrobimy i po, po, po lewej zostaniemy jessa. Dobra? Czy nie?
Gdzie?
No, no tu po lewej.
Naprzeciwko?
Co?
Naprzeciwko?
No?
To jedź.
Tutaj czy tam dalej?
Tam dalej?
No słuchaj, tu jest najwygodniej, nie ma z górki, nie ma pod górkę.
No.
<laughs> Nie ma z górki, nie ma pod górkę. Do wyjazdu też prosta droga. No chyba, że wyjadą tam, gdzie za plecami jest. To lipa. Ale tak, co może pójść nie tak?
To na nas pierdolę, że źle stoimy.
To, to jest możliwe, no. Powiem, że tam miejsca nie widziałam.
Nie, wcale nie ma w ogóle, kurwa.
No nie ma. Patrz, teraz wszyscy tutaj będą <laughs> stawać.
Co?
Teraz wszyscy tutaj będą stawać.
No, a tylko nie stoją chujowo jak my. <laughs>
Można tam jeszcze, nie? Ale tam jest ciasno. Ja się tam nie będę pchać. Bo oni mają ten taki plus, że oni tak, patrz, podjadą i se cofną, nie?
No, a my nie.
A my nie, kurde, a my nie. My jak już wjedziemy, to już tylko do przodu.
No, a już katar mam.
O Jezu, nie mogę wyżej podnieść.
Też, też to?
No?
Dobra. Już szybko, dwunasta już kurwa wyjazd.
Ile?
Dwunasta jest.
No to punktualnie.
No. Mnie to do tamto, bo ja nie wejdę teraz.
Musimy poczekać chwilę, wiesz? Chyba będziemy jechać trochę później.
Piesek, nie wychodź na drogę, proszę cię. O, piesek tam był. Tiririri. A Arek z tym aparatem tylko tak prawo, lewo, prawo, lewo. <laughs> Nie wiedział, kogo fotografować.
Nie tak dobrze.
Ej, dziucha, popchaj mnie. Bo mi się nie chce schodzić. Eh. Czekaj, stopka.
Ale że stanęła na tym. A kto je wypcha?
Dasz radę. Papa, Dziunia! Papa, papa. A ja tutaj.